Kasia, no ile można? W takim tempie zepsujesz sobie wzrok. Dość już grzebania w tych swoich gierach. Lepiej pomogłabyś matce. Dziewczyna westchnęła i wyłączyła stary komputer. Mamo, ale ja przecież nie gram, mówiłam ci. Kobieta kliknęła językiem i założyła ręce na biodrach. No tak, opowiedz mi, opowiedz, że pracujesz, córeczko. Przecież masz tylko 15 lat, nikt przy zdrowych zmysłach nie zatrudniłby cię. Katie skinęła głową i wstała. No to w czym mam pomóc? Matka rozłożyła ręce. Oj, siedź już, pomocniko, sama wszystko zrobię bez ciebie. Prosić was, łatwiej samemu wszystko przerobić. Taka była właśnie matka. Odwrócić uwagę. Nakrzyczeć, zarzucić lenistwem, a potem wziąć i odmówić pomocy. Przy czym tak to wszystko przekręcić, że ty potem jesteś winna. Katie była jedynym dzieckiem w rodzinie i czasami matka wydawała się zapominać, że jest jej córką, raczej traktowała ją jak gościa, przyjaciółkę, znajomą, a nawet służącą. Nie doczeka się uścisku od matki. W domu przejmuje się, żeby nie zabrudzić, a poza domem przejmuje się, że pomiętluje się jej idealnie wyprasowana odzież. Ojca wiecznie nie ma, cały czas pracuje, haruje za dwoje, by utrzymać żonę i córkę. Jemu też nie ma czasu na czułość. Dziewczynka wychowywała się, jak to się mówi, na dziko, sama dla siebie. Wcześnie nauczyła się sama o siebie dbać, wcześnie zaczęła czytać i pisać. Sama kąpała się przed snem, sama przycinała sobie paznokcie i sama wymyślała sobie rozrywki. Katie miała niewielu przyjaciół. Ani na podwórku, ani w szkole nie znalazła nikogo, czyje zainteresowania pokrywałyby się z jej własnymi. Czasami opowiadała o swoich smutkach ulicznym kotom lub psom, którym przynosiła resztki swojego jedzenia ze stołówki. Gdy Katie podrosła i rodzice nagle raczyli przypomnieć sobie o córce, okazało się, że jest wzorową uczennicą i nauczycielka stanowczo zaleca jej pogłębienie nauki informatyki. To właśnie z jej inicjatywy w domu pojawił się stary komputer z grubym monitorem. Zastąpił on Katie prawdziwe życie i stał się jej przyjacielem. Społeczności internetowe pozwalały jej być w sieci kim tylko chciała, choćby modelką czy aktorką filmową. Katie mogła wymyślać sobie codziennie nową historię i życie. W szkole pilnie chłonęła zdobytą wiedzę, a w domu sprawdzała ją w praktyce, dodając coś od siebie i eksperymentując. Z czasem jej umiejętności stały się na tyle doskonałe, że w wieku 15 lat zaczęła zarabiać. Jej praca była poszukiwana, a dziewczyna musiała się sprytnie uwijać, aby za swoją pracę otrzymywać godne wynagrodzenie, które pozostawało wyłącznie jej. Oczywiście podejmowała się tego, gdzie mogła kontynuować swoje domowe wykształcenie.
I równolegle Katie postanowiła dodatkowo uczyć się rachunkowości zaocznie. Aby znać wartość pieniędzy i wiedzieć, jak je właściwie wykorzystywać. Właśnie na uniwersytecie po raz pierwszy dziewczyna zrozumiała, że prawdziwe życie niczym nie ustępuje wirtualnemu. Z łatwością znalazła przyjaciół, a nawet pojawiły się u niej wielbiciele. Do swojego zaskoczenia odkryła, że jest piękna i bardzo popularna wśród rówieśników. Szczególnie wyróżniał się wśród nich Staś, który nie dawał jej kroku zrobić. Gdziekolwiek poszła, tam był on. No, Stasiu, już mnie zmęczyłeś. Czy nie masz nic innego do roboty, tylko kręcić się mi pod nogami? Katie złościła się na chłopaka, który przeszkadzał jej w pracy. Wciąż myślała o zarobkach w internecie i starała się tego nie afiszować. Zwykle zajmowała się tym nocami, ale ostatnio nawet w nocy ktoś jej przeszkadzał. Staś nie dawał za wygraną. Przynosił jej czekoladę, której nie cierpiała, bukiety polnych kwiatów z pobocza drogi i słodkie karteczki z wyznaniami miłości, które ona dziwnym trafem starannie chowała do swojego notatnika. Rodzice rzadko pamiętali o córce. Nie prosiła o pieniądze, nie chorowała, dostawała dobre oceny, więc w domu bywała zaledwie kilka razy w roku, na urodziny, Nowy Rok i Wielkanoc. A na studniówce Staś upadł przed nią na kolana i poprosił o jej rękę. W promieniach wschodzącego świtu, jąkając się pijackim głosem, wygłaszał, że nie może żyć bez niej. Stasiu, a gdzie masz zamiar mieszkać? A jak będą dzieci? Z czego będziesz utrzymywał swoją rodzinę? No, nie pleć głupot, lepiej się wyśpij. Ale los znów ich ze sobą zetknął po 3 latach. Katie pracowała w księgowości miejscowej przychodni, a on przyszedł zapłacić za jakieś zaświadczenie. Rozpoznał ją oczywiście, uśmiechnął się i zaprosił na kawę. Kupiłem samochód, teraz zdaję na prawo, chwalił się Staś, pokazując zdjęcie starego Renault. Katie tylko grzecznie kiwnęła głową, chowając uśmiech za papierowym kubkiem z tanim kawą. Od roku sama jeździła Audi, kupionym w salonie. Poprosił ją o numer, a ona nie wiadomo czemu mu go dała. Pewnie nostalgia wpadła jej w oko. Zaczęli się spotykać i Katie z zaskoczeniem zauważyła, że Staś dojrzał i zmienił się. Jego poglądy na życie stały się jej bliskie. Regularnie zabierał ją na randki, obdarowywał kwiatami, już nie były to byle jakie, brudne bukieciki, ale róże. A gdy zaprowadził ją do domu i przedstawił matce, stało się jasne, że jego intencje są bardzo poważne. Katie nawet zaskoczyła, że pielęgnował to uczucie przez te kilka lat. Ale gdy padła propozycja, nie odmówiła, a skinęła głową, gotowa wkroczyć w życie małżeńskie.
Nie można powiedzieć, że Staś był idealnym mężem, oczywiście, że nie. Kłócili się i nawet dochodziło do szarpaniny. Katie wtedy nieźle mu rozbiła nos patelnią. Ale jednocześnie podobało jej się to, że żyje nie tylko dla siebie, ale także dla kogoś innego. To uczucie szczególnie się nasilało, gdy urodziła córeczkę. To była prawdziwa miłość od pierwszego wejrzenia i na całe życie. U Stasia było zupełnie odwrotnie. Narodziny córki odepchnęły go od rodziny. Kategorycznie odmawiał zrozumienia, co takiego uroczego jest w tym małym dziecku. I dlaczego Katie tak raduje się, widząc jej uśmiech czy słysząc niewyraźne dźwięki, bardziej przypominające brzęczenie pszczoły lub miauczenie kociaka. A żona zaniedbała się po porodzie. Ten jej zwiotczały brzuch, ogromne piersi, włosy skręcone na czubku głowy w koczek, a worki pod oczami niczym u sowy, choćby coś na to nałożyła, żeby nie straszyć ludzi, zaczął stale porównywać własną żonę z dziewczynami na ulicy, a to porównanie nie przemawiało na jej korzyść. Staś coraz częściej zostawał dłużej w pracy i coraz rzadziej odbierał telefony od żony, a w domu był coraz nieznośniejszy. Podejrzenia Katarzyny potwierdziły się tego dnia, gdy wróciła z córeczką z przychodni. Woziła ją na szczepienie. Malutka wypłakała się i teraz mocno spała, więc Katie postanowiła poprosić sąsiadkę, by popilnowała wózka, a sama weszła do domu, by poprosić męża o pomoc w wniesieniu go na piętro, tak by nie obudzić córeczki. Tylko że w domu czekała na nią niespodzianka. Była teściowa, która niezbyt lubiła synową i jeśli już przychodziła, to najczęściej wtedy, gdy Katii nie było w domu. Mamo, chcę się rozwieść. Popatrz na nią. To przecież straszydło, a nie kobieta. Ten wiecznie wrzeszczący niemowlak. Już nie mam sił. Nie takiego małżeństwa sobie wyobrażałem. Synku, to prawda, ale może nie spieszyłbyś się z rozwodem. Jeszcze nam się ona przyda. Co masz na myśli, mamo? Po pierwsze, dobrze byłoby kupić mieszkanie. Twojej żony samochód. Chociaż nie nowy, to wart jest sporo pieniędzy. Musisz ją namówić, by go sprzedała pod pretekstem poszerzenia przestrzeni z powodu narodzin dziecka. A potem możesz złożyć pozew o rozwód. Już to przemyślałam i uważam, że łatwiej będzie, jeśli zostawisz córkę sobie. Mamo, co ty mówisz? Po co mi to? A może wolisz płacić alimenty? Dziecko jest dziś, a jutro możesz je zrzucić na wieś na leczenie. A tam antysanitarnie, zwierzęta, niebezpieczeństw aż nadto. Ale Katie na to nie pozwoli, jak sobie to wyobrażasz? Staś, a co tu wyobrażać? Twoja żona to zwykła księgowa, zarabia grosze. Samochód na pewno kupiony na kredyt. A ty jesteś żywicielem, masz mieszkanie.
Pieniądze i dobrą pracę. Więc sąd będzie po twojej stronie. Katie stała za drzwiami i słuchała tych dwojga, zdumiewając się, jak spokojnie omawiają rozwód i aferę. Kobieta utrwaliła to, co usłyszała i równocześnie obmyślała plan zemsty. Trzasnęła drzwiami. Tylko na chwilę. Pobiegnę po pampersy. Jeszcze pójdziemy na spacer na podwórko. Chwyciła laptop, teczkę z dokumentami, wrzuciła do torby najpotrzebniejsze rzeczy i wyszła z domu, wiedząc, że mąż nawet nie spojrzy, co tam wzięła. Już po godzinie Katie wychodziła z banku z jedną interesującą kartką. Poszła z nią do prywatnego adwokata i szybko sporządziła z nim pozew rozwodowy. Potem pojechała z córeczką do parku. Usiadła na ławce i zaczęła szybko przeglądać ogłoszenia o sprzedaży nieruchomości. Po pół godzinie już rozmawiała z pośrednikiem, a po 3 godzinach rozpakowywała swoje skromne rzeczy w przestronnym mieszkaniu na obrzeżach miasta. Staś dzwonił tylko kilka razy, a potem przysłał wiadomość, że jeśli się nie pojawi, to wyrzuci wszystkie jej rzeczy. Zignorowała tę wiadomość. Najważniejsze już zabrała, a reszta jej nie była żal. Spotkali się dopiero w sądzie. Staś wyglądał na zarozumiałego. Już czuł swoje zwycięstwo i w myślach świętował je z matką. Tylko że nie wiedział, co przygotowała dla niego żona. Panie sędzio, Katie jest niegodna zaufania, ona pije, często zostawia córeczkę. Ma złą pracę. Jeździ pijana, może wsiąść do auta z dzieckiem. Proszę was, rozważcie możliwość pozostawienia córki u mnie. Mój adwokat przygotował odpowiedni wniosek. Katie uśmiechnęła się, jakby mówiła, miło się będzie spało. Skinęła głową do swojego adwokata, a ten poprosił o głos. Sędzia kiwnął głową. Panie sędzio, mąż mojej klientki nie ma żadnych dowodów. Przygotowaliśmy cały zestaw dokumentów, które obalają jego słowa. Mamy zaświadczenie od lekarza uzależnień, od pielęgniarki środowiskowej, opinię sąsiada. Staś zrozumiał, że przegrywa i postanowił iść do końca. Ale ona jest biedna, gdzie ona zabierze swoją córkę? Nie ma nawet własnego mieszkania, a zarobki ma grosze. Adwokat Katii wyciągnął tamtą kartkę z banku. Oto wyciągi z kont Katarzyny. Na jej kontach są całkiem przyzwoite sumy. Ma 2 wyższe wykształcenia i pracuje na 2 etatach. Widać też, że kobieta sama opłacała własne porody, wydatki na dziecko i inne koszty rodzinne. Kwoty niewielkie, ale regularne. Ma też mieszkanie. Oto umowa kupna-sprzedaży. Mieszkanie jest jej własnością.
Katie patrzyła w oczy prawie byłemu mężowi i uśmiechała się, nie kryjąc swojego triumfu. Wygrała. Pokonała go na jego własnym polu. On nie dostanie ani grosza jej pieniędzy, a już na pewno nie otrzyma córki. Tak, Katie przez cały ten czas miała pieniądze i to całkiem spore. Przecież od 15 roku życia zarabiała na tym, że pisała strony internetowe, boguti, aplikacje, robiła reklamy i wykonywała wiele innych zleceń związanych z programowaniem. I zajmowała się tym nawet będąc mężatką. Nie wysypiała się nocami, urywała czas w ciągu dnia, gdy zostawała sama i pracowała. Pieniędzy zarabianych zdalnie nie wydawała. Odkładała je na taką właśnie okazję. Jakby wiedziała, że się przydadzą. Staś słuchał orzeczenia sądu i gryzł się w rękę. Zażądał nawet przejrzenia dokumentów. I szczerze mówiąc, był w szoku od podanych kwot na kontach teraz już byłej żony. Całkiem sporo. Ona obracała niemal milionami, a ja zostałem z niczym. To wszystko twoja wina. Staś rzucił się na matkę, ledwo wszedł do mieszkania. Wydawało mu się, że z jej powodu spotkały go wszystkie te nieszczęścia. Gdyby nie ona, żyłby z Katią w dostatku, korzystając z jej pieniędzy i nie znałby zmartwień. Wyrzucił matkę za drzwi. Jeśli jeszcze raz się ożenię, to nawet nie otwieraj ust, jasne? Inaczej w ogóle zapomnę o twoim istnieniu. Ryknął i trzasnął drzwiami tuż przed nosem oszołomionej matki. Do następnego spotkania.